Tygodniowe przesłanie strażników dla wszystkich znaków zodiaku. dwudziestego szóstego lutego, trzeciego marca. Część druga od lwa do skorpiona. Lew. Inanna, uwierz w siebie. Uwierz w swoje marzenia i umiejętności. Pozwól odejść zwątpieniu. Inanna przychodzi do ciebie, by przypomnieć, że głęboko w twoim sercu tlą się marzenia, które domagają się twojego działania. Nie odkładaj swoich pragnień na później, w nadziei, że kiedyś będzie odpowiedni moment, a ty będziesz gotów. W ten sposób możesz przespać swoje cenne życie. Uwierz w siebie i swoją moc. Musisz wiedzieć, że masz wystarczającą siłę, by nie sięgnąć po swoje marzenia, ale musisz zacząć od pozytywnego myślenia i pierwszego kroku. Jeżeli nie masz odwagi na poważne decyzje, to zacznij od metody małych kroków i osiągaj mniejsze cele, aż dojdziesz do momentu, kiedy twoje marzenie spełni się. Inanna zauważa, że jest w tobie zbyt dużo zwątpienia i wypowiadasz zbyt wiele negatywnych opinii na swój temat. Słowa, które wypowiadasz, są samospełniającą się przepowiednią, więc myśl i mów w sposób pozytywny. Uwierz w siebie, a wszechświat ześle na ciebie swoje dary. Dodatkowe znaczenia. Użyj uzdrawiających afirmacji, by nie przeprogramować negatywne lub samokrytyczne myśli. Zacznij program codziennych kroków ku spełnieniu twojego marzenia. Szamańska podróż będzie teraz dla ciebie korzystna. Używaj technik uziemienia takich jak świadome oddychanie lub medytacja z czakrą podstawy. Panna. Rian N. Siła wewnętrzna. Nie poddawaj się teraz. Dasz radę. W blasku księżyca Rian N porywa cię na swoim białym koniu do magicznego lasu, gdzie otrzymujesz istotny przekaz oraz wsparcie. Ostatnio mogłeś mieć poczucie, że życie daje ci w kość i nie masz na kogo liczyć, a rozwiązania trudnych spraw nie widać na horyzoncie. Rian N zapewnia cię, że poradzisz sobie ze wszystkim doskonale, tylko nie zapominaj o swojej ogromnej sile wewnętrznej. Ona widzi twoje cierpienie i trudności, z którymi się zmagasz, ale głosi, że kluczem do pokonania przeszkód jest wytrwałość i świadomość mocy. Przypomnij sobie kilka sytuacji z przeszłości, kiedy to wydawało się tobie, że nie ma drogi wyjścia, a ty i tak poradziłeś sobie, dzięki temu, że się nie poddałeś. Skup się na rozwiązaniach, a nie na problemach i bądź wytrwały, a nawet nie wiesz kiedy pokonasz przeszkodę. Dodatkowe znaczenia. Jeżeli czujesz się pokonany lub przytłoczony, to proś o pomoc. Nie pozwól, by przeszłość wpływała na twoją teraźniejszość. Ten związek lub sytuacja wymaga twojego zaangażowania. Twoje obecne wyzwanie zawiera ukrytą nagrodę. Waga.
Nemetona bezpieczna przestrzeń. S T W U R Z schronienie dla swojego ducha. Chroń swoje granice. Nemetona otacza cię teraz szczególną opieką i radzi, byś zwolnił tempo życia, wyciszył się. Doskwiera ci zbyt wiele spraw naraz do załatwienia i nie kultywujesz miejsca zwanego domem, ani w twoim wnętrzu, ani na zewnątrz. Twoja aura jest przeciążona różnorodnymi energiami, więc wymaga oczyszczenia i wzmocnienia. Teraz jak nigdy medytuj, oddalaj od siebie niepotrzebne myśli i zrezygnuj z aktywności, których nie musisz wykonywać. Nadszedł czas, byś osiadł, zapuścił korzenie i wzmacniał je. W tym czasie spodziewaj się ujawnienia przez Nemetonę miejsc takich jak stare drzewa, obiektów przepełnionych pozytywną energią lub ludzi, dzięki którym zyskasz szansę na spokój. Dodatkowe znaczenia. Dołącz do lokalnej grupy druidów. S T W U S K R Z ołtarzyk w miejscu, gdzie przebywasz. Posprzątaj bałagan i wykonaj rytuał oczyszczający przestrzeń. W powietrzu wisi zmiana miejsca zamieszkania na takie, gdzie będziesz szczęśliwy. Stworzenie stabilizacji i spokojnego otoczenia przyniesie ci same korzyści. Skorpion. To w boska męskość. Przepływa przez ciebie przebudzona męska energia. Ulecz rany związane z ojcem. Nadchodzi czas spod znaku energii męskiej. Spodziewaj się licznych wyzwań, mających na celu uzdrowienie męskiej energii, takich jak wyleczenie strachu, pozbycie się ego, porzucenie przeżywania problemów we własnej głowie, zaprzestanie dominacji lub niedostępności emocjonalnej. Fat patronuje teraz tobie i bez względu na płeć, pragnie, byś zharmonizował męską energię, w efekcie czego osiągniesz na przykład jasną komunikację, będziesz tu i teraz, będziesz odpowiedzialny za siebie i innych, zyskasz szacunek do bliźniego. Boska męskość w tobie pragnie się przebudzić i być w harmonii, a oznacza to też, iż musisz raz na zawsze uzdrowić relacje z mężczyzną w twoim otoczeniu. Dodatkowe znaczenia karty. To jest wiadomość, że twój ojciec cię kocha. Możesz zaufać mężczyźnie, o którym myślisz. Dołącz do grupy lub załóż grupę wzmacniającą męskie cechy w człowieku.